Nieważne jest to, co się wydarza, ale to, jak my to postrzegamy. W naszym życiu wydarzają się rzeczy, które mogą nas powalić, zniszczyć, lub też takie, które nas wzmocnią i sprawią, że wszystko nabiera nowego sensu i znaczenia. I już nigdy nic nie będzie takie samo jak przedtem.
W nocy z 4 na 5 lutego 2023 te resztki słuchu, które miałem w prawym uchu, które pozwalały mi komunikować się za pomocą mowy ustnej, za pomocą aparatu słuchowego, straciłem. Obudziłem się, nie słyszałem nic. No i zmuszony zostałem do wykorzystywania dwóch metod komunikacji. Zacząłem używać lorma. Dobrze, że wokół siebie mam kilka osób, które tym lormem się posługują i zacząłem lormować. I to jest metoda komunikacji polegająca na tym, że na dłoni dotykamy odpowiednich miejsc, kreślimy w odpowiednich miejscach, bądź to linie, bądź to jakieś inne kształty. I to są litery. Z tych liter tworzymy wyrazy, a między wyrazami uderzamy dłonią, żeby oddzielić właśnie jeden od drugiego. Monitor brajlowski. Monitor brajlowski, który ma wyświetlacz, ma klawisze. Na tym wyświetlaczu są punkty brajlowskie, gdzie ja czytam. Czytam to, co ktoś do mnie na przykład napisze na jakimś komunikatorze, czy napisze do mnie wiadomość elektroniczną i ja czytam braillem. Dlatego, że monitor za pomocą łącza Bluetooth połączony jest ze smartfonem.
I wiem, że czasami trzeba uronić łzę. Ja wiem, że czasami gdzieś tam się pytamy, dlaczego ja. Ja wiem, że czasami to nie jest łatwe. Pamiętajmy, że jest w tym jakiś cel, jest w tym jakiś plan. Przede mną operacja, przede mną wszczep implantu. Kiedy będę miał ten implant, za mną będzie doświadczenie mocnej głuchoślepoty. Jak odzyskam słuch, to znowu będę jeździł pociągami. Będę chciał się podzielić tym doświadczeniem. Będę chciał powiedzieć, że można przez to przejść.
Wyszukiwania. Wielkie G. W F. Wielkie H. Wygląda na to, że nie posiadamy w naszej bazie stanu.
Tym ludziom, którzy pomagają mi w tej chwili przez to przejść, chcę powiedzieć bardzo serdeczne dziękuję. Że o kabel haczy to, nie?
Gosia mówi, pokaż, jak się cieszysz, jak ci cudownie w tej saunie.
<laughs> Już czuć głębiej.